Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało referendum, w którym jedno z pytań dotyczy wieku emerytalnego. To pytanie jest bez sensu, ponieważ nikt w Polsce nie chce podnosić wieku emerytalnego. Mogą być Państwo o to spokojni. Lewica na to nie pozwoli. Nie popieraliśmy tych rozwiązań w przeszłości i nie popieramy ich również teraz. To referendum jest bez sensu. Natomiast sens mają propozycje Lewicy dotyczące seniorów przygotowane specjalnie dla Państwa. Chciałabym Państwu o nich opowiedzieć. Pierwszą z naszych propozycji dla Państwa, seniorów i seniorek, jest projekt renty wdowiej. Pod tym projektem podpisało się 200 tysięcy osób. Wiemy, jak ciężko jest, kiedy odchodzi najbliższa osoba. Wówczas wdowiec lub wdowa zostaje sam i z jedną emeryturą. Ale rachunki za wodę, prąd, gaz, światło nie spadają o połowę. Dlatego proponujemy, żeby wdowiec lub wdowa mógł zachować pełną swoją emeryturę plus połowę świadczenia po zmarłym współmałżonku. Świadczenia muszą nadążać za rosnącą inflacją i galopującymi cenami. Dlatego Lewica proponuje, by renty i emerytury były waloryzowane dwukrotnie w ciągu roku. Złożyliśmy taki projekt ustawy. Niestety, z winy Prawa i Sprawiedliwości nie wszedł on w życie. Trzecia propozycja Lewicy specjalnie dla Państwa to leki za 5 zł. Każdy lek na receptę będzie kosztował nie więcej niż 5 zł. To rozwiązanie podobne do rozwiązania stosowanego w Wielkiej Brytanii, bo senior lub seniorka nie może wybierać, czy kupić jedzenie, czy wykupić przepisane przez lekarza lekarstwa. Zdrowie i poziom życia seniorek i seniorów są dla Lewicy bardzo ważne, bo wiemy, że po latach ciężkiej pracy mają Państwo prawo do godnego życia, do odpoczynku, do spędzenia czasu z wnukami. Będziemy pilnować Państwa spraw. Możecie nam zaufać.